Witam serdecznie wszystkie panny w czytaniu na kwiecień dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Panny, panna, panna. O czym panny nie wiedzą? O, ósemka buław. Mm. Panny nie wiedzą o wyjaśnieniu zawiłych spraw, o informacjach ze szkoły nie wiedzą panny. Nie wiedzą również o tym, że mogą pójść do szkoły lub sprawy związane ze szkolnictwem ruszą do przodu. To o tym nie wiedzą. Wiadomości od starszej kobiety, drogie panny, dla Was. No myślę, że to tyle. Lub może przyjechać starsza kobieta do Was, no ale to święta, tak? Nie wiecie o tym, że przyjedzie, a tu tadam, stanie w progu. No dobra. Wyzwanie dla panien na kwiecień. Koło fortuny. Proszę, informacje urzędowe. To też mogły być informacje urzędowe, prawda? To jest zawsze arcykapłanka, to symbolizuje no nie tylko kobietę tajemniczą, ale również takie właśnie wszystkie też urzędy, szkolnictwo. I tu jest koło fortuny i proste, czyli jakby takie losowe zdarzenie pozytywne dla Was, co będzie pomagać, dwójka kielichów, czyli pomagają rozmowy. Um, może też być spotkanie takiego, że tak powiem, drugiej połówki. O, przez przypadek. Baza, karta sprawiedliwości. Przed Wami decyzja, podjęcie decyzji, dowiecie się. Zobaczcie, jest przeszło arcykapłanka, widzicie? Powtarzają się te karty tu. Przed Wami paź denarów, wypaść buław, sąd ostateczny. Czego się boicie, czego chcecie, dziewiątka mieczy. Znowu te obawy, znowu trygon, koziorożec, byk, panna. A przewija się tutaj dziewiątka mieczy, czyli karta karmy. Macie dwie... A, skończę wątek o dziewiątce mieczy, moi drodzy. E, więc wątek o dziewiątce mieczy to jest, mówi o tym, że w Was są ta, takie lęki, ale jakby nie jest to bardzo poparte tym, co się dzieje na zewnątrz.
Czyli te, te lęki, ten strach, ten, te nieprzespane noce, to, to bardziej to są wasze subiektywne odczucia, aniżeli sytuacja na to by wskazywała. Bo kwiecień, moi drodzy, macie potężne, od razu zaczynacie kołem fortuny. To jest miesiąc zmiany, tak? Kończycie siódemką buław, to jest karta karmy, takiego metafizycznego przejścia z, od do. A to się musi wydarzyć, czy chcecie, czy nie chcecie. I jakby takie pytanie, boję się, tak? Ktoś mówi, no i jak tam, o boję się. No ale właściwie co da to banie się? Czy to w czymś pomoże? No nie. Więc sugerowałabym, że w tym paziu buław zamiast się bać, to moi drodzy, zacznijcie może małymi krokami, bo to jest tylko paź, ale zacznijcie działać, zacznijcie coś robić, żeby to koło fortuny, czyli możliwości, które mogą przyjść w tym miesiącu i zmiany, były na Waszą korzyść. Mogą to być zmiany dotyczące pracy. Mamy pazia denarów. Osoba, to, to jest posłannik informacji w sprawie pracy, info, informacji finansowych. Czyli dobrze byłoby zacząć działać, jeśli chodzi o na przykład zmianę pracy, bo tu szybciutko pojawiłoby się coś nowego. To jest pierwsze. Druga kwestia, która mi też nie daje spokoju, skoro mamy arcykapłankę i pazia denarów. Dziecko, jeśli macie dzieci, to albo może być jakaś zmiana, jeśli chodzi o szkołę na przykład dziecka, informacje, czyli trzeba będzie, nie wiem, może profil zmienić, szkołę zmienić, albo w ogóle coś z tym dzieckiem e, takiego, moi drodzy, się dzieje, że może trzeba go przed czymś obronić. Ją, jego, tak, to dziecko. Trzecią ważną kwestią są dokumenty. Paź denarów to również dokumenty. Bazujecie na karcie sprawiedliwości. Czyli są to wszystkie takie rzeczy administracyjne, prawne, które trzeba załatwić lub odtworzyć. Dla kogoś może to być informacja. Trzeba odtworzyć dokumenty. Nie wiem, jak to zrobicie, nie wiem, czy one się zgubiły, czy coś, ale odtworzenie dokumentów tu jest bardzo e, ważne. Możecie te dokumenty albo kopiować, kserować, e, ewentualnie dostać mailem, drukować. Także takie, te, tego typu działania, one mogą być, słuchajcie, nawet takie, bo ja wiem, takie mało oficjalne.
Tu powiem, tam powiem, tu się dowiem, tu tak zakręcę, zakręcę się w koło tematu, zainicjuję w sensie temat i odtworzę jakiś dokument. Może potrzebna Wam będzie tutaj pomoc jakiegoś fachowca, bo jest, no, po, porozmawiajcie z kimś na ten temat. Mogą być kwestie dotyczące um, spraw damsko-męskich polegających na takim zauroczeniu. Jesteście zauroczeni kimś, może to być osoba z przeszłości, z którą już kontakt kiedyś tam był, ale się urwał, a teraz tutaj w karcie Sądu Ostatecznego jest zmartwychwstanie, czyli odnowienie tego kontaktu, prawda? Co Wam pomaga dwójka kielichów. Czyli jeżeli byliście na przykład sami, to ten miesiąc może przynieść, postawić na Waszej drodze nową osobę, no, nową starą osobę. I czas spędzony we dwoje dużo tu wyjaśni, dużo sobie powiecie, może wytłumaczycie, dlaczego, co się takiego stało w tej przeszłości, tajemnica, że Wasza relacja nie doszła do skutku. Kto przeszkodził, dlaczego tak się stało, dlaczego ktoś nie chciał, dlaczego wy. To czasami różnie bywa, prawda? Jedna plotka potrafi zniszczyć nawet najlepszy, e, najlepszy związek dwojga ludzi. A tu informacje jakby są przekazywane. E, co jeszcze, moi drodzy? Może ktoś bronić projektu, na przykład um, pracuje w biurze projektowym, stworzył projekt, nie wiem, osiedla, budynków, renowacji zabytków, cokolwiek by to nie było, ale jest projekt i może być osoba, która będzie albo poddawać ten projekt ocenie, tak? Albo konsultować, będzie, będą rozmowy na ten temat. Więc jeżeli zostaną wskazane jakieś zmiany, to nie upierajcie się, moi drodzy, przy tym, tylko te zmiany wdrożcie, bo one będą jakby zmiana jakichś tam elementów będzie dla Was korzystna, więc tu raczej się proszę nie upierać. Owszem, obronicie jakby całokształt tego projektu Waszego, ale bądźcie również otwarci na to, co przynosi los. A co jeszcze przyniesie los pannom? Proszę bardzo. Na końcu talii as kielichów. Nowe możliwości, nowa miłość, nowe perspektywy. Szóstka denarów. Bardzo podobne znaczenie do karty sprawiedliwości, prawda? Czyli kupujemy coś nowego, sprzedajemy i idziemy w nowe. Propozycje kupna, sprzedaży, zamiany.
E, może być nowa miłość i taka po prostu zrównoważona. Może tę miłość trzeba będzie obronić. Będzie to dosyć niespodziewane, ale mające szansę realizacji w przyszłości. Bardzo piękne karty. I co, moi drodzy? No przede wszystkim nie odwlekać dalej decyzji, tak? Odwrócona dwójka mieczy, jedna jedyna tu odwrócona karta u Was. Właściwie dobrze, że się odwróciła, bo by, gdyby było tak, to jeszcze ten kwiecień tacy jesteście niezdecydowani. Ale jeżeli jest tak, czyli podjęcie decyzji, opaska, która jest tutaj na oczach, zarówno w dwójce mieczy, jak i na karcie sprawiedliwości, ona opada z oczu, sprawy się wyjaśniają, czyli Wy podejmujecie decyzję, organy administracyjno-prawne podejmują decyzję, gdyż sprawa zostaje wyjaśniona, udaje Wam się obronić swoje status quo, miejsce, gdzie jesteście, to co robicie, udaje się obronić swoje racje lub swój związek dzięki kreatywnemu działaniu. To tyle, moi drodzy, życzę udanego kwietnia i zapraszam w maju.